Wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest recenzja zestawu Princess i Tori ze Schleich. Najpierw przejdziemy do Tori, no to jak wiadomo to jest Tori. E, kto też ją nie zna, no to w książce Horse Club tam właśnie ona występuje ze swoją klaczą Princess, ale to do jej klaczy potem. E, no i tak, standardowo ma tutaj takiego jakby kucyka na boki. O. Ma założony na sobie taki strój jeździecki. Ma brązowe buty. Jest ona ruchoma, czyli może ruszać nogami, rękami też. No i też e, musiałam ją składać, czyli po prostu całą, bo nie była złożona. E, no i tak ona wygląda. No. Do niej też jest taki mini kask, który powiem wam, że się trochę nie trzyma, bo cały czas jej spada, no ale trudno. I tak ona wygląda. Do zestawu mamy też właśnie dołączoną jej klacz, czyli Princess, klacz rasy fryzyjskiej. Standardowo e, fryzy są kare, więc tak. Ma ona takie warkoczyki na włosach z takimi żółtymi kokardkami, które pasują właśnie do siodła i ogłowia. Ma takie jasne kopytka, jest klacz, klacz podkuta, ma podkowy. Jest naprawdę bardzo fajnie zrobiona, mi się osobiście ten model podoba, taki przyjemny. O, i tak ona wygląda. No, standardowo to fryzy ma właśnie, mają długi ogonek, no i taką długą grzywę, też taką ma grzywkę. No i tak ona wygląda. Do niej mamy dołączone właśnie siodło, z czego czapraczek jest w tym samym kolorze co kokardki, które ma Princess. No i też takie ogłowie. O. Dalej mamy takiego pieska, nie wiem jakiej on jest rasy, więc napiszcie w komentarzach. No i tak on wygląda. Taki fajny, trochę upośledzony <laughs> piesek. No taki, no ładny nawet. No cóż, piesek jak piesek. Nie wiem jakiej rasy, więc naprawdę napiszcie w komentarzach, bo nie mam bladego pojęcia jakiej on jest rasy. No i tak on wygląda.
I taką w sumie ostatnią rzeczą, która jest też dołączona do tego zestawu, ale zanim przejdziemy, no to też do zestawu jest, są dołączone naklejki i instrukcja, no ale nie chciało mi się ich brać, więc tutaj tak właśnie powiem. No i tak, tutaj mamy box, który mi się ciężko składało na początku. No i tak, tutaj mamy takie, że tak to ujmę, medale. Tutaj mamy... O, tutaj są... Co my tu mamy? Jabłuszka i marchewki. Taki właśnie pojemnik na jedzonko. Tutaj na wodę. <laughs> Ciężko mi powiedzieć. E, tutaj mamy... Musiałam to przykleić. W sumie na razie nic tu nie piszę. Może tu kiedyś coś napiszę, jak mi się zachce. Oczywiście drzwi są otwierane, nie ma tu nic problemu. To możemy akurat wyjąć. O, i mamy tutaj takie fioletowe okienko. To jest oczywiście też składane i możemy tutaj e, dać. To będzie się tak trzymało. No i tak ten boks wygląda. On jest dość duży, więc e, szczerze powiedziawszy musiałam szukać miejsca dla niego, żeby gdzieś zmieścić, no ale się znalazło. No i tak ten boks wygląda. Tutaj też z tyłu mamy taką naklejkę właśnie z Princess i Tori. No i tak on wygląda. O. I tak się prezentuje cały zestaw. No ja osobiście Wam go polecam, mi się osobiście bardzo podoba. Fajne są też dodatki, też fajny jest właśnie ten boks, bo mogą się tam na przykład zmieścić dwa konie lub jeden ewentualnie. Natomiast zestaw jest naprawdę bardzo fajny i ja go Wam też polecam do zdjęć, bo fajnie też zdjęcia właśnie wychodzą. No i jeśli chodzi, gdzie go kupiłam, gdzie można go kupić, no to kupiłam na Allegro, no i można go kupić właśnie na Allegro, na przykład w Smyku, bo raz tam widziałam, że jest, no i tam myślę na innych stronach internetowych. No i to by było w sumie wszystko. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!